Zastanawiałeś się kiedyś nad magicznymi słowami, których używają starsi mężczyźni, aby zdobyć kobiety? Wiem, brzmi to jak dobrze strzeżony sekret, ale jestem tutaj, aby wszystko ci wyjawić. Dziś, w tym wideo o pięciu słowach sekretnych, które starsi mężczyźni używają, aby zdobyć kobiety, odkryjemy te potężne słowa, które mają moc, aby każda kobieta stała się całkowicie zainteresowana. A najlepsze jest to, że jeśli chcesz ją zdobyć, mów tak i nie popełniaj błędów. Porozmawiamy o tym, jak niektóre słowa użyte we właściwy sposób mogą zmienić całą grę i sprawić, że zakocha się w tobie. Więc zostań ze mną do końca, ponieważ nauczę cię wszystkiego, co musisz wiedzieć, aby wyróżnić się w oczach kobiet, wykorzystując psychologię kobiecą na swoją korzyść. A jeśli nie chcesz przegapić żadnego sekretu, zasubskrybuj już teraz kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić żadnego niesamowitego wideo. Zaczynajmy. Słowo jeden. Ekskluzywna. Kolego, zwróć uwagę, bo to może zmienić twoją grę. Kobiety kochają czuć się wyjątkowe, inne niż wszystkie. Jeśli jest coś, co sprawia, że kobieta zaczyna się interesować mężczyzną, to poczucie, że widzi w niej coś specjalnego, coś, czego nikt inny nie dostrzega. I tu właśnie wkracza słowo ekskluzywna. Kiedy to mówisz, sprawiasz, że kobieta czuje się doceniona, wyjątkowa. A chłopie, każda kobieta uwielbia to uczucie. Nie chodzi tylko o komplementowanie jej wyglądu, bo to robi każdy. Chodzi o pokazanie jej, że widzisz w niej coś, czego nikt inny nie dostrzega. Chcesz konkretnego przykładu? Powiedz jej: nigdy nie poznałem nikogo, kto miałby taką wyjątkową energię jak ty. Wiesz, co się stanie, kiedy to powiesz? Ona się zatrzyma i pomyśli, co on w sobie we mnie dostrzega, czego nie widzą inni. I bingo, zasadziłeś w jej umyśle małą iskrę. Teraz zacznie chcieć udowodnić, że naprawdę jest wyjątkowa, że ma coś specjalnego, a kto znajdzie się w centrum jej uwagi? Ty, kolego. Więc nie zaczynaj rzucać tym słowem na prawo i lewo, okej? Używaj go z intencją, z pewnością siebie, z tą energią, jakbyś naprawdę wiedział, o czym mówisz. A potem przygotuj się, bo ta zagrywka jest celna. Słowo dwa. Intencja. Kolego, zapisz to, bo to słowo to rozdzielacz pomiędzy zwykłymi facetami a tymi, którzy sprawiają, że kobiety stają się od nich uzależnione. Jeśli jest coś, co kobieta wyczuwa z daleka, to facet, który nie ma celu w życiu. Ten facet, który mówi, zobaczymy, co z tego wyjdzie, który prowadzi rozmowy bez pewności siebie. Taki mężczyzna nie przyciąga jej uwagi, ale kiedy mówisz z intencją, wszystko się zmienia. Kobieta lubi mężczyznę, który wie, czego chce, który nie bawi się w gierki, który ma silną postawę.
Kiedy pokazujesz, że masz cel w tym, co robisz, ona czuje, że jesteś inny. Stajesz się tym facetem, który kontroluje swoje życie. A co się dzieje wtedy? Zaczyna cię podziwiać, szanować i pragnie cię. Jak to zrobić w praktyce? Powiedz to pewnie. Zawsze działam z intencją w życiu i lubię być w pobliżu ludzi, którzy mają to samo. To uderzy ją w serce. Pomyśli: wow, ten facet ma charakter, wie dokładnie, czego chce. A ja? Czy jestem kobietą, która może dorównać mu? Zauważ, co się dzieje. Kiedy pokazujesz, że jesteś mężczyzną z intencją, ona zaczyna chcieć dostosować się do twojego świata. Stajesz się tym rzadkim facetem, który nie jest tam tylko po to, żeby zapełnić jej czas, ale po to, żeby przeżyć coś naprawdę wyjątkowego. Więc przestań czekać, przestań mówić ogólnikami i zacznij działać jak facet z celem. Bo kiedy facet ma intencję, staje się nieodparty. Słowo trzy. Autentyczność. Mój przyjacielu, to słowo tutaj rozdziela zwykłych facetów od tych, którzy naprawdę zostawiają ślad w głowie kobiet. Jeśli jest coś, co naprawdę zwariuje na punkcie kobiety, w dobrym sensie oczywiście, to mężczyzna, który jest prawdziwy, który nie stara się być kimś, kim nie jest, tylko po to, żeby ją zadowolić. Bo serio, nic tak nie odstrasza kobiety, jak facet, który udaje kogoś, kim nie jest. Znasz tych facetów, którzy udają, że lubią to samo, co ona, tylko po to, żeby ją zaimponować? Którzy zmieniają zdanie po każdej rozmowie, żeby tylko jej się przypodobać. Kobieta zauważy to od razu, a kiedy to zauważy, już cię wrzuca do kategorii facet bez polotu, który robi wszystko, by być zaakceptowanym. Ale kiedy spotka prawdziwego mężczyznę, który mówi, co myśli, nie boi się być sobą, nie martwi się o to, by ciągle zdobywać jej akceptację. Wiesz, co się dzieje? Czuje, że znalazła kogoś wyjątkowego, a kobieta bardzo to docenia. I jest jeszcze coś. Kobieta uwielbia być doceniana za swoją prawdziwą esencję. Podczas gdy większość facetów chwali tylko urodę, ty możesz pójść głębiej i dotknąć jej ego w sposób, który niewielu potrafi. Chcesz zdanie, które wywoła ten potężny efekt w jej umyśle? Wypowiedz to pewnie, patrząc jej w oczy. To, co najbardziej mnie pociąga w ludziach, to autentyczność. I ty to masz. Bum. W tym momencie zasadziłeś mocną myśl w jej głowie. Zacznie myśleć, wow, czy on naprawdę widzi we mnie coś wyjątkowego? Czy jestem naprawdę autentyczna? Muszę udowodnić mu, że jestem. I wtedy, mój przyjacielu, zacznie inwestować w ciebie, nawet tego nie zauważając. Będzie chciała pokazać ci, że nie jest jak inne kobiety, że naprawdę zasługuje na twoją uwagę. A wiesz, co najlepsze?
Kiedy doceniasz autentyczność, naturalnie odrzucasz kobiety, które chcą tylko zabawy i przyciągasz te, które naprawdę mają coś interesującego do zaoferowania. Słowo cztery. Połączenie. Mój przyjacielu, to słowo ma ogromną moc. Wiesz dlaczego? Bo kobieta nie zakochuje się w tym, co masz, ale w tym, co sprawiasz, że ona czuje. Zauważ. Facet może być przystojny, bogaty, odnoszący sukcesy, ale jeśli nie potrafi stworzyć emocjonalnej więzi, staje się tylko kimś zwykłym w jej oczach. A kiedy facet sprawia, że czuje się wyjątkowa, kiedy buduje w niej wrażenie, że między nimi istnieje coś unikalnego, wtedy, mój przyjacielu, zaczyna myśleć o tobie cały czas. I dokładnie to robi słowo połączenie. Kiedy używasz tego słowa, w subtelny sposób sugerujesz jej, że macie coś rzadkiego, wyjątkowego, innego niż to, co do tej pory czuła. A to działa na jej umysł, bo kobiety są napędzane emocjami. Chcesz zdanie, które aktywuje ten potężny mechanizm w jej głowie? Powiedz to z głębokim spojrzeniem i szczerym tonem. Czuję, że mamy wyjątkowe połączenie, to nie zdarza się często. To zdanie jest jak zasianie nasionka w jej umyśle. Jak tylko to powiesz, zacznie się zastanawiać. Czy naprawdę mamy to połączenie? Czy on poczuł coś wyjątkowego między nami? Wow. Chyba to naprawdę jest inne. I gotowe. Teraz zacznie odczuwać to połączenie, nawet tego nie zauważając. Bo jej mózg zacznie szukać powodów, by potwierdzić to, co powiedziałeś. Sekret, mój przyjacielu, to nie rzucać tego zdania bezmyślnie. Powiedz to z intencją, w odpowiednim momencie. Może to być w głębszej rozmowie, kiedy otworzy się przed tobą, albo w swobodnym momencie, gdy poczujesz, że energia między wami jest dobra. I pamiętaj, kobieta angażuje się przez emocje. Więc jeśli potrafisz stworzyć to poczucie połączenia, nie będziesz musiał niczego udowadniać. Ona sama poczuje, że bycie z tobą to coś wyjątkowego, unikalnego, niezapomnianego. Słowo pięć. Rzadkie. Teraz, mój przyjacielu, trzymaj się, bo to słowo to prawdziwe złoto. Jeśli jest coś, co każda kobieta uwielbia słyszeć, to to, że jest inna niż inne. Kobieta chce czuć się wyjątkowa, unikalna, niezapomniana. Największy błąd, jaki facet może popełnić, to sprawić, by poczuła się jedną z wielu. A kiedy używasz słowa rzadkie, mówisz jej, że ma coś, czego nie mają inni. I to działa na jej umysł w niesamowity sposób. Pomyśl, jeśli ktoś spojrzy ci w oczy i powie, że jesteś rzadki, że masz coś, czego nie mają inni, czy nie czujesz się wtedy doceniony? Teraz wyobraź sobie, jak to uderza w ego kobiety. Chcesz zdanie, które aktywuje ten mechanizm perfekcyjnie?
Powiedz to spokojnie, patrząc jej w oczy. Masz rzadką energię. Niewiele osób sprawia, że czuję się w ten sposób. Mój przyjacielu, to zdanie staje się grą umysłową w jej głowie. Jak tylko to powiesz, zacznie myśleć, co? On uważa, że jestem rzadka? Wow. Czy on naprawdę dostrzega coś wyjątkowego we mnie? Muszę mu pokazać, że jestem jeszcze bardziej niesamowita. I gotowe. Teraz będzie chciała ci zaimponować jeszcze bardziej. Będzie chciała udowodnić ci, że zasługuje na to miano. A sekret tkwi w tym, by powiedzieć to szczerze, w odpowiednim momencie. Nie rzucaj tego zdania bez powodu, bez kontekstu. Użyj go, kiedy będziecie rozmawiać o czymś głębszym lub kiedy zrobi coś, co naprawdę przyciągnie twoją uwagę. Bo kiedy kobieta czuje, że mężczyzna dostrzega coś wyjątkowego w niej, zaczyna dostrzegać coś wyjątkowego w nim. I to właśnie sprawia, że zapamięta twoje imię w swojej głowie i sercu. Podobały się te wskazówki? Teraz, gdy już znasz pięć tajemniczych słów, które starsi mężczyźni używają, aby zdobijać kobiety, czas wdrożyć to w życie. Pamiętaj, jeśli chcesz ją zdobyć, mów tak i nie popełniaj błędów. Te słowa mogą zrobić całą różnicę, więc wykorzystaj je, aby się wyróżnić i zrobić niezatarte wrażenie. Jeśli podobał Ci się ten film, daj lajka, podziel się z przyjaciółmi i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić niczego, bo przygotuję jeszcze więcej treści o psychologii kobiet i jak zdobywać kobiety w inteligentny i potężny sposób. I oczywiście, nie przegap następnego filmu, prawda? Będzie jeszcze lepszy. Czekam na Ciebie tam. Do zobaczenia, ludzie.